Przy innym ogniu w inną noc, do zobaczenia znów. Nie zgaśnie tej przyjaźni żar, co połączyła nas. Nie pozwolimy, by ją starł nieubłagany czas. Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie trwonił słów. Przy innym ogniu w inną noc, do zobaczenia znów.
Ja bardzo dziękuję Wiktorii i Kasi za przygotowanie tego wszystkiego, a wam bardzo dziękuję, że przyszliście. I jeszcze raz wszystkim wesołych świąt, dla waszych rodziców też. No i do zobaczenia w nowym roku. Co? Bratnie słowo
sobie dajem, że pomagać będzie wzajem. Druh druhowi druh nie druh, hasło znaj, czuj duch. W troskach, smutkach i zmartwieniach, dni pogodne i dni cienia, w dzień czy w chłodną noc, przyjaźń da ci moc. Każde słowo sobie dane było zawsze dotrzymane. Zuch zuchowi druh nie druh, hasło znaj, czuwaj.
Bratnią iskrę puszczam w krąg, niechaj wróci do mych rąk.
Pogrążenia się we własnych sprawach, robienia mnóstwa rzeczy naraz, a jeżeli już nawet
Iskierka krąg zatoczyła i do mnie wróciła. Zuchy czuj! Czuj! Druhnej druhowie czuwaj! Czuwaj! Rozwiążemy krąg.